Witajcie! Dzisiaj porozmawiamy o niezwykłym freestyle u Mateusza Faresa, Moqbila, DonGuralesko i miejskich ptaków z Arkadii.
Dobra, teraz mówię wprost, czysto i do mikrofonu bez żadnych kurwa jebanych zabezpieczeń. Bo mam to wszystko głęboko kurwa mać w dupie.
Ci artyści zaserwowali nam prawdziwą ucztę słów i flow.
Co rozkminione ma już wszystko dawno, co zeżarłby was jak kurwa jajko.
Ich energia i talent po prostu powalają. To absolutny must have dla fanów rapu.
Nieważne, zrobiłby sobie z was dobrą jajecznicę i wyjebane miałby cyce, albo dwa, nie wiem kurwa, może ma sześć, nie wiem ile dzieci ma kurwa, wokoło wiesz, dużo więcej jest ich niż ciebie, bo ty jedyny tak.
Mocne teksty, świetny rytm, to wszystko, czego potrzebujesz, aby poczuć prawdziwą moc muzyki. Zdecydowanie warto dać im szansę i posłuchać tego kawałka.
One w grupie działają, tak działa ptak, bo ma sygnały, których wy nie dostrzegacie i wyjebane mam, czy wy kurwa to kumacie, czy wiecie o co chodzi w tej grze, czy nie. Jedno jest pewne, nie potraficie w niej, zginiecie. Dzięki mnie macie szansę jeszcze to odwołać, bo stoi rap za wami, za wami stoi szkoła, za wami stoi rap tylko i tylko ta siła, tylko ten przekaz. Tak oni mówią, że ta nauka kurwa, żeby w końcu pomogła wam, byście doszli do wniosku, że jesteście cham i zło zrobicie. I wyjebane mam, czy podoba się to wam, czy nie wam, czy nie nam, czy nie tam, czy nie tu. Wyjebane będę mówił tak, będę kilofem ku, będę w złocie srebrem dół, w diamencie będę dudnił swoimi paznokciami, aż do krwi, tak to, tak to zagramy, bo każde źdźbło trawy przebije każdy beton. I dobrze o tym wiesz, to jest kolego kolejna część miejskiej opowieści i miejskich ptaków. Porozumiewałem się z nim przez tyle czasu, bo one mówią teraz, to wszystko jest na bicie. Każdy gawron mówi sobie, on jest na bicie, on jest na szczycie, on nadaje tu temu ton. Ciągle skrzeczy, kurwa dziwki, wyróbcie to i róbcie to, ale one też się boją. Najróbsze wróble, bo ludzie je chronią. Mają swe domki, mają ochronki dla ludzi i mają pszczółki, które dają im miodzik. Tak naprawdę wszystko może trwać jeszcze dużo dłużej. Dobrze wiem, że to jest freestyle. Dobrze nie wiem i chuj w jakiej jakości, ale dostaniecie to kurwa prosto z mej kości. Znowu wjeżdża kolejny raz, może coś następny raz. Tak cały czas, to ptasie radio, co jest Arkadią i teraz znów dobrze z wami gada i nie, znów radość, znów jest ten pomysł na życie. Dzięki temu, że pozwolicie, że marzycie, że pomożecie po pierwsze starszym ludziom, po drugie naturze, po trzecie każdy, kto ma w pięknej furze, niech się tłumaczy lekarzu, co masz w garażu, skąd to masz kurwa, czemu tak masz i skąd kurwa, skoro na N F Z się czeka dwa lata, to zapłata niby za co, ale co kosztuje milion, a moje słowo każde kosztuje tyle samo, no i co? Nie chcesz, nie słuchaj kurwa, wyłącz sobie z głupcu, nie musisz słuchać kurwa, albo wybuduj se jakieś